Witajcie w najnowszym przeglądzie prasy Uwaga Scam. Spojrzymy na najgorętsze tematy z kraju i ze świata. Oszustwo internetowe na aplikację mObywatel. Jak cyberprzestępcy chcą nas okraść? Sami zobaczcie.
Podszywanie się pod aplikację mObywatel to kolejny rodzaj oszustwa, którego celem jest wyłudzenie naszych danych osobowych, a w konsekwencji pieniędzy. Jeżeli wpiszemy dane logowania do bankowości elektronicznej, to nasze konto stoi otworem dla przestępców. Mówi w programie Jedynki Polskiego Radia Iwona Pruszyńska z zespołu CERT Polska, działającego w strukturach Państwowego Instytutu Badawczego NASK.
Nasz zespół zaobserwował nową kampanię wymierzoną w użytkowników telefonów z systemem Android, której celem jest infekcja złośliwym oprogramowaniem z rodziny Alien. Oszuści rozsyłają wiadomości SMS, których nadawcą jest M0Bywatel. W treści znajduje się link do fałszywej strony sklepu Play Store, na której można pobrać rzekomą aplikację mObywatel. Po instalacji złośliwa aplikacja uzyskuje możliwości wykradania danych logowania, m.in. do serwisów bankowych czy serwisów związanych z kryptowalutami.
Została wyznaczona data kolejnego szczepienia. Więcej informacji w aplikacji.
Zapewne większość z Was już wie, że od 17 listopada można zastrzec swój PESEL. Jest to nowa broń w walce z oszustwami i wyłudzeniami. Resort Finansów wyjaśnia, że obecnie to ofiara przestępstwa kradzieży tożsamości musi udowodnić, że to nie ona zaciągnęła zobowiązanie prawne lub finansowe. Nowe przepisy zdejmą ten obowiązek z pokrzywdzonych. W przypadku zaciągnięcia zobowiązania w trakcie obowiązywania zastrzeżenia PESEL, instytucja finansowa nie będzie miała możliwości domagania się zaspokojenia roszczeń, np. spłaty długu. Jest to bardzo dobra informacja i każdy z nas będzie mógł się czuć teraz trochę bezpieczniej, tylko ciekawe, czy za jakiś czas nie wyjdą jakieś inne problemy. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie i czy ktoś z Was już zastrzegł swój numer PESEL. W sieci pojawia się wiele informacji o oszukanych seniorach metodą na wnuczka czy policjanta. Oszuści coraz częściej do tego wykorzystują nieletnie osoby jako pionki w swojej przestępczej grze. Ale jak pokazuje życie, nie każdy senior jest naiwny. Posłuchajcie informacji o 70-latku, który zagrał w grę oszusta i sprytnie zastawił na niego pułapkę.
70-letni mieszkaniec Nowego Targu nie dał się oszukać fałszywemu członkowi rodziny, który przekonywał, że potrącił kobietę i potrzebuje 150 tysięcy złotych na kaucję. Czujny mężczyzna zawiadomił policję, a zamiast pieniędzy przygotował torbę pełną papieru i szmat, zastawiając na oszusta pułapkę.
W czwartek, 26 października, 70-letni mieszkaniec Nowego Targu odebrał niepokojący telefon. Mężczyzna, przedstawiający się jako członek jego rodziny, powiedział, że potrącił kobietę, która zmarła i potrzebuje 150 tysięcy złotych na kaucję. Czujny 70-latek nie dał się nabrać na przedstawioną mu historię. Zamiast jednak zakończyć połączenie, postanowił zastawić pułapkę na oszusta. Mieszkaniec Nowego Targu poinformował o sprawie policjantów, a sam przystąpił do szykowania zasadzki. Po tym, jak przygotował pakunek ze ścinek papierów oraz szmat materiałowych, który miał imitować paczkę wypchaną pieniędzmi, Udał się we wskazane miejsce. Po paczkę przyszedł kurier, który w chwili przekazania pakunku został zatrzymany przez funkcjonariuszy na gorącym uczynku. Czynności w tej sprawie prowadzą policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu. Opowiem wam teraz smutną, ale prawdziwą historię ze swojego życia. Jak miałem 7 lat, pani w szkole kazała nam narysować portret babci i dziadka. To był jeden z najsmutniejszych dni w moim życiu, ponieważ nigdy nie poznałem swoich dziadków i nigdy nie wiedziałem, jak oni wyglądają. Gdy płakałem, pani przyszła do mnie, przytuliła mnie i powiedziała: to namaluj świętego Mikołaja. Przecież wiesz, jak on wygląda. Dlatego chciałbym mieć takiego dziadka jak ten 70-letni pan. Na pewno jest bardzo zabawny na co dzień. Trzymaj, wnuczku, od dziadzi na swoje 10. urodziny kopertę z pokaźną sumą pieniążków. Nieważne, wnuczek wraca mega szczęśliwy do domu, otwiera kopertę, a tam ścinki gazet i jakieś brudne szmaty, w które dziadek smarkał od 40 lat. A potem nagłówek w wiadomościach.
Prank na wnuczku, to był błąd! Pobił swojego dziadka, bo zamiast pieniędzy dostał osmarkane szmaty.
Jak już jesteśmy przy abstrakcyjnych i idiotycznych sytuacjach, to posłuchajcie informacji o kobiecie, która ze sklepu ukradła mleko w proszku. To wtedy uwierzycie, że wszystko jest możliwe.
Jechała z ochroniarzem na masce samochodu. Mężczyzna ścigał ją za kradzież mleka w proszku. 26-latka, która ukradła w sklepie mleko, przyłapana przez ochroniarza, zaczęła uciekać. Sprawa przybrała jednak nieoczekiwany obrót, w wyniku czego kobieta będzie odpowiadać przed sądem za narażenie pracownika sklepu na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu.
Zarzut zagrożony karą 3-letniego więzienia usłyszała 26-letnia obywatelka Czech zatrzymana przez policjantów z Jastrzębia-Zdroju. W minioną środę, 15 listopada, około 20:10 kobieta w jednym ze sklepów w centrum miasta dokonała kradzieży dwóch opakowań mleka w proszku dla dzieci. Kiedy wyszła nie płacąc za towar, wybiegł za nią pracownik ochrony. Mężczyzna próbował ją zatrzymać, jednakże kobieta wyrwała się mu i uciekła. Na parkingu podejrzana wsiadła do pojazdu. Wtedy po raz drugi na drodze ucieczki przed autem stanął ochroniarz. Kobieta, nie zważając na to, ruszyła, a mężczyzna wskoczył na maskę pojazdu. Sytuacja przybrała dramatyczny obrót, bowiem kobieta z mężczyzną na masce swojego samochodu wyjechała z parkingu i przejechała tak około 200 metrów, ignorując czerwone światło na skrzyżowaniu. Wiem, jaki był motyw i dlaczego ukradła to mleko w proszku. Podejrzewam, że ta kobieta była psychofitnessiarą i zauważyła, że jej niemowlę za szybko przybiera na wadze i stwierdziła, że będzie go karmić skradzionym mlekiem, bo jak to mówią, kradzione nie tuczy. Wiem, nie jestem kabareciarzem i to nie było śmieszne. Po prostu uwielbiam nieśmieszne żarty, a jeszcze bardziej uwielbiam, jak ktoś potrafi śmiać się ze swoich problemów. Dlatego posłuchajcie tej informacji.
Na Kabatach znanemu kabareciarzowi ukradziono samochód. Michał Paszczyk z Paranienormalnych, mimo utraty auta, nie stracił poczucia humoru. Nagrał film, w którym zwraca się do złodzieja.
Drogi panie złodzieju, który zajęłeś moją Toyotę CHR zaczynającą się od numerów DW6FG z ulicy Mielczarskiego na Kabatach w Warszawie. Chciałbym, żebyś wiedział, że nie żywię urazy. Moją pracą jest rozbawianie ludzi, twoją pracą okradanie ich. Jest mi jednak tak po prostu po ludzku przykro, że jesteś zbyt gnuśny, zbyt leniwy, nie wiem, może zbyt głupi, żeby w uczciwy sposób utrzymywać siebie i swoją rodzinę. Oczywiście o ile taką masz. A propos rodziny, nie ukradłeś mi tylko samochodu, ale zajęłeś mi też czas, bo gdyby ten samochód tam stał, jak dzisiaj wróciliśmy z Polskiej Nocy Kabaretowej, to bym zdążył do Wrocławia, żeby położyć dzieci spać. A tak nie wiem, czy dam radę je rano zawieźć do szkoły. Spędzam z nimi ostatnio bardzo mało czasu, bo przygotowuję się do premiery spektaklu Superprodukcja, który odbędzie się, mimo tego, że kradnąc Toyotę, zająłeś też część kostiumów, które były w bagażniku. Mam nadzieję i życzę tobie, a raczej twojemu dziecku, żeby jego dziecko, w odróżnieniu od twojego dziecka, mogło się w szkole pochwalić zawodem albo pracą, którą wykonuje rodzic. I mam taką prośbę. Jak będziesz kupował swojemu dziecku, oczywiście o ile takowe masz, jakąś zabawkę, nie wiem, może samochodzik, powiedz, że to od pana Michała z kabaretu Paranienormalni.
Jak widzicie, jedni kradną samochody, drudzy zarabiają, aby kupić swoje wymarzone auto, tak jak pewien 19-latek, który zbierał porzucone paragony, a potem kupił sobie samochód. Posłuchajcie.
Paragony po transakcjach w sklepie 19-latek zbierał, a dzięki ich niezgodnemu z prawem wykorzystaniu nastoletni sprzedawca ukradł niemal 90 tysięcy złotych. Mazowiecka policja postawiła mu już szereg zarzutów. Wielu klientów wciąż nie zdaje sobie sprawy z tego, że zostawiając dowód sprzedaży w sklepie, tworzone są warunki do nadużyć. Nie każdy sprzedawca ma niecne plany, jednak pozostawiony w sklepie paragon może zostać wykorzystany do wyłudzenia. Wystarczy prosty proces przy kasie fiskalnej i jak 19-latek z Garwolina można sporo ukraść.
Policjanci z Garwolińskiego Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą i Korupcją zatrzymali 19-latka, który usłyszał ponad 100 zarzutów dotyczących oszustw. Nastolatek jest podejrzany w sprawie nieuczciwego wykorzystywania paragonów, dzięki którym anulował wprowadzone do kasy fiskalnej transakcje. W ten sposób odzyskane pieniądze wkładał sobie do kieszeni. Młody sprzedawca tłumaczył, że za część pieniędzy spłacił raty kredytu swojej matki. W sumie można powiedzieć, że to taki Robin Hood XXI wieku. To by było na tyle. Jeżeli wytrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu uwaga scam, możecie dać lajka, udostępnić film, nic was to nie kosztuje, a ja przynajmniej nie będę płakał po nocach i rozmyślał o tym, że moje życie nie ma sensu. Do zobaczenia! Cześć!